To niewątpliwie jedna z największych gwiazd polskiej sceny muzycznej w ostatnich latach, choć czasami nieco kontrowersyjna. Jego sukcesy można długo wyliczać. Zdobywca drugiego miejsca w programie Talent Show T V N X Factor z dwa tysiące jedenastego roku, od czego niejako rozpoczęła się jego kariera. Potem był szereg występów, wzrost popularności i wiele nagród. Reprezentant Polski z utworem Color of Your Life w konkursie piosenki Eurowizji dwa tysiące szesnastego, kiedy to zajął ósme miejsce. Ponad dwieście tysięcy obserwujących na Instagramie i on odwiedzi Krosno Odrzańskie i będzie to jeden z przystanków na trasie koncertowej. Michał Szpak, bo o nim mowa, zagra w Krośnie Odrzańskim w niedzielę czwartego czerwca.
To być może gwiazda, która wywołuje duże emocje, ale tak powinno być, żeby artyści wywoływali emocje, u jednych pozytywne, a u innych być może kontrowersyjne, a może jeszcze inne. Ale tak naprawdę chodzi o wspólną zabawę i to, żebyśmy w Krośnie mogli powitać podczas trasy koncertowej Michała Szpaka.
Michał Szpak w trakcie swojej trasy koncertowej w Krośnie Odrzańskim zaśpiewa największe przeboje. W tym czasie w mieście odbywać się będzie rybobranie, więc koncert z trasy idealnie wpisze się w kalendarz krośnieńskich imprez i będzie otwarty dla publiczności. Skoro już o rybobraniu mowa, trzeba ogłosić też gwiazdę sobotniego wieczoru rybobrania. Wsłuchując się w głos mieszkańców, którzy oczekują różnorodności podczas święta miasta, w sobotę trzeciego czerwca gwiazdą będzie zespół Long and Junior. Twórcy takich hitów jak Tańcz, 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 Kolorowa Sukienka czy Bądź moją królową, które mają po kilkadziesiąt milionów odsłon na YouTubie. Rybobranie dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Krośnie Odrzańskim odbędzie się trzeciego i czwartego czerwca, w pierwszy weekend miesiąca. Poza muzycznymi elementami nie zabraknie parady, jarmarku, zabaw czy też atrakcji, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Podobnie jak w roku ubiegłym, także i tym razem rybobranie odbędzie się na promenadzie ulicy Parkowej i w Parku Tysiąclecia.
To miejsce na razie jest z nami na stałe, dlatego że port jest nadal w remoncie. Ale myślę, że krośnianie bardzo ciepło przyjęli tę lokalizację i stwierdzili, że oprócz tego, że można tutaj brać udział w wielkim wydarzeniu, można też po prostu odpocząć, zrelaksować się i zobaczyć, jak pięknie wygląda panorama Doliny Odry.
O szczegółach wydarzenia na pewno będziemy informować jeszcze na naszej antenie.